Jest kapitalnie, super fajnie. Jest kapitalnie, super fajnie, bo jest tutaj piękny widok, piękny widok na całą okolicę, na całą okolicę. Jest fajny tutaj widok. No a tutaj jest śnieg. Pomimo tego, że śnieg się już topi, to jeszcze tutaj jest śnieg. A tam zachód słońca. Witam, witam. Z tej strony Gracjan. Witam, witam. Pozdrawiam wszystkich tutaj z tego fajnego, kapitalnego e, widoku. Tam jest właśnie ten piękny widok na całą okolicę. A tam jest znowu las. Las, piękny las. Tenże bardzo fajne widoki tutaj są i można właśnie tutaj podziwiać najprzeróżniejsze po prostu okolice. No i e, też i tam mo- można właśnie iść do lasu. I do lasu można iść i tutaj po polach można się przecho- przechadzać i tak samo y, po wzgórzach, po polach, po łąkach. Także super fajnie. Pozdrawiam wszystkich i na razie cześć.